Na terenie szpitala psychiatrycznego w Krychnowicach trwają prace budowlane i modernizacyjne. Na ukończeniu jest już kapitalny remont pawilonu pierwszego, który trwa od 2 lat. Wymieniane były m.in. windy towarowe, w całym budynku pojawiło się też nowe wyposażenie. Powstały również drogi pożarowe i nowe chodniki. Koszt ich budowy przekroczył 2 200 000 złotych.
Mamy również w tej chwili na ukończeniu inwestycję, która będzie polegała na wybudowaniu nowej przepompowni ścieków, łącznie z tak zwanym kolektorem sanitarnym tłocznym. Więc tutaj, a oprócz tego oczywiście robimy remonty bieżące na każdym oddziale, bo wiadomo, że przy wirusie to musimy i dekontaminację prowadzić, i odkażanie, i malowanie, i odświeżanie.
W przyszłym roku szpital planuje wyremontować również zabytkowy dworek, pierwotnie należący do rodziny Ekiertów, wybudowany około 100 lat temu, który znajduje się na terenie szpitala w Krychnowicach. Lecznica wystąpiła o środki na ten cel do Urzędu Marszałkowskiego. Wstępnie zakres prac jest szacowany na około 2 miliony złotych.
Będzie to polegało praktycznie na kapitalnym remoncie całego budynku, łącznie z wymianą dachu, elewacji i innych, że tak powiem, rzeczy w środku i on będzie przeznaczony na tak zwane gabinety socjoterapeutyczne dla pacjentów. Będą się tam odbywały właśnie zajęcia dla pacjentów w jednym miejscu, tam będzie wyposażenie odpowiednie do tego i pacjenci, tak jak teraz odbywają się zajęcia na poszczególnych oddziałach, to tam będzie takie miejsce, gdzie będzie można pójść i robić już z prawdziwego zdarzenia zajęcia.
Prace modernizacyjne prowadzone są również w piątym pawilonie. Poza generalnym remontem w oddziale zostało umieszczone całkiem nowe wyposażenie. Tylko w 2020 roku szpital psychiatryczny na remonty i budowy wydał ponad 9,5 miliona złotych, z czego wkład własny lecznicy to ponad 380 tysięcy. Reszta pochodzi z dotacji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego.